Dzień dobry, my dzisiaj zaczynamy dzień od porannej kawy z automatu <laughs> na ulicy. I jedziemy dzisiaj do Paradise Valley. I okazało się, że mi się internet skończył w telefonie, więc nie mam dzisiaj internetu, więc mam nadzieję, że mi przyjdzie doładowanie, które zrobiłam i zacznie działać w połowie, znaczy może nie w połowie dnia, ale zaraz jakoś zacznie działać.
Paradise Valley, czyli po naszemu Rajska Dolina, jest uznawana za atrakcję turystyczną Agadiru, choć do niego nie należy. Paradise Valley jest położony około 20 km od Agadiru i żeby się tam dostać, najlepiej zabukować sobie na miejscu jakąś lokalną wycieczkę. Internet, o którym wspominałam na początku tego filmu, możecie sobie wykupić na aplikacji Red Tigo, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. Z aplikacji korzystaliśmy już wiele razy w wielu różnych krajach i nie zawiodła nas, więc z czystym sumieniem mogę Wam polecić.
Dzisiaj mamy śniadanko berberskie tutaj. W takich okolicznościach przyrody. To są bananowce. Dzisiaj mam nową grupkę. A tutaj mamy herbatkę. Szukam. Tu wam pokażę,
Yeah.
Why am I?
mamy herbatkę z czajniczka.
I'm next to some rocks now. Where am I? <laughs> This good fun.
Tutaj jest olej arganowy, tutaj jest oliwa z oliwek. Tam jest... Oh, we are okay, I think.
Should be alright. No, thank you.
Still going.
I did one in for French in November and there was loads of surf schools all out together at the same
Thank you. Tutaj jest masło orzechowe, ale robione tutaj w
Where's that?
time.
Is that Portugal?
tradycyjny sposób z olejem arganowym, bardzo dobre. A to jest miodek i to się je chlebkiem.
Spanish Island.
Spanish Island, yeah.
Po prostu skubiecie sobie w ten sposób.
And then
I tak wygląda berberyjskie czy
Geography?
it was like the end of the lesson and everyone had got out and I didn't even realise and I was still
berberskie, <laughs> nie wiem jak to się mówi poprawnie, śniadanko. A teraz dostaliśmy na degustację miodki.
Who's first?
Zastanawiam się, kto zaczyna.
Zaraz po śniadaniu zostaliśmy zaproszeni na pokaz procesu łuskania i obróbki orzechów arganowych. Korzystając z organizowanych wycieczek, należy pamiętać, że zazwyczaj każda wycieczka kończy się w fabryce oleju arganowego, aby naciągnąć turystów na to, żeby kupili trochę do domu.
We've got nut. A little bit more. It was two.
Yeah, sometimes we get two seeds in one night.
Lucky us.
It's a lucky one.
Idziemy, zatrzymaliśmy się w takim ładnym miejscu, bo jedziemy już na raj. I tu mamy wejść po schodkach na górę, bo tu mamy ponoć najlepszy widok. Więc idziemy patrzeć. Tutaj od razu widać, że jest woda, bo tutaj są palmy, więc to od razu widać. Są miejsca, w których tego <laughs> nie widać, bo jest sucho, ale tu ewidentnie. Patrzcie, jakie miejsce. Thank you. Patrzcie, ametysty. Za mną tu możecie zobaczyć i palmy, i już górki, i trochę widać, że tu już jest gdzieś woda. Jedziemy właśnie w tę stronę na Paradise Valley, do raju. <laughs> Będziemy ponoć tam pływać i na pewno będziemy troszeczkę chodzić po tych górach skamieniałych, wysuszonych. Zobaczymy, jak tam jest, ale widoki tutaj z góry są piękne. Wchodziliśmy po takich schodach, które wam pokazywałam do góry, przez taki sklepik jakby na punkt widokowy. No widoki są przecudne. Tylko słońce już, mimo że jest rano, słuchajcie jeszcze, to słońce już ostro pali. Dzisiaj ma być 27 czy 29 stopni, więc później się będziemy rozbierać. No i proszę, jakie tutaj widoczki mamy. Teraz idziemy sobie pospacerować. <laughs> Teraz czeka nas 20 minut około marszu przez te górki przełęcze. Zobaczymy, co tutaj jest, jak to wygląda. A potem idziemy sobie chwilę popływać. Także idziemy ileś tam czasu, 20 minut po to, żeby sobie chwilę popływać. Ale fajnie. Jeszcze nie mieliśmy okazji pływać w takich miejscach.
Here is black olive.
Tutaj. O, to możecie słyszeć, co pan mówi. Tutaj rosną czarne oliwki.
Another place you have green olive. Because here at paradise you have black olive.
Tu są tylko czarne oliwki, tak pan mówi. Tutaj rosną palmy oczywiście, które widzicie. I oczywiście drzewa arganowe. I mówił, że w tej części latem jest około 42 stopni, także jest super gorąco. A wczoraj w wiosce pan mówił, że tam dochodzi nawet czasem do 50 paru stopni.
ما عرفتش بالنسبة لي شي وحدين ديال التصويره هما مخلصين.
Tutaj w dolinie, tutaj widać, tu można przyjść później na herbatkę, coś zjeść. Wszystko jest w dolinie oczywiście. Dobra, idę, bo już na mnie czekają. A jeszcze jedna ciekawostka jest taka, że latem można tutaj spotkać skorpiony. Teraz ich nie ma, bo jest za zimno, ale latem są tutaj normalnie skorpiony.
Why everything's made
Oni czasami, niektórzy traktują te skorpiony nawet jako takie, wiecie, zwierzaczki normalne i potrafią brać je na ręce, się bawić, ale oni potrafią się obchodzić ze skorpionami, więc wiedzą, jak to robić. To napadł nas piesek. <laughs> Próbuję wyrzeźbić coś do jedzenia, ale nic nie dostanie. O, to już coś szuka. Nic nie dostanie, bo nikt nie ma nic do jedzenia dla niego. Tutaj są drzewka oliwne. Pan pokazywał, czarna oliwka. 400 lat <laughs> mają.
Patrzcie, jak tutaj jest dziko. Idziemy cały czas taką trasą, ale powiem wam, że jeszcze nie jest pora zbyt ciepła, żeby pływać, chociaż jak się zmęczymy, to pewnie wszyscy będą chcieli wskoczyć do tej wody. O, i tu się można kąpać. Tutaj jest miejsce, gdzie się skacze do wody. Ja skoczyłam do wody, ale z mniejszego tutaj, z mniejszej tej półki. Niektórzy skakali tutaj z góry, ale ja po skoku tutaj na dole, ja nie mogłam złapać oddechu w wodzie w ogóle, bo jest tak zimna woda, że nie mogłam po prostu złapać oddechu w ogóle, więc na wszelki wypadek już nie skaczę stamtąd, ale kilka osób skoczyło, więc mam filmiki. Wrzucę wam tylko po prostu w odwróconej formie, bo nie byłoby widać na takim nagraniu w tej chwili. Ale było w sumie fajnie, fajnie doświadczenie. Mój strój na teraz. To jest chustka, którą kupiłam w Hiszpanii, jak byliśmy. I powiem wam, że służy bardzo, w sensie to można użyć właśnie na plażę, no albo teraz tutaj mi się fajnie zawinęło w tym, bo jeszcze będzie jedno miejsce, gdzie można popływać, więc bez sensu by było się przebierać. No, a mogłam się ubrać szybko w to i później się przebrać. Patrzcie, jakie tutaj jest przejście, tak <laughs> próbowałam szybko złapać telefon, ale tu nisko. O, i w końcu wyszło słoneczko. Tam było strasznie zimno. Tu już jest fajnie, tu już jest fajne słoneczko, już jest cieplej. Wow.
Okay. Go for swimming now. Go for drinking something. Here to have a fish spa.
To idziemy sobie teraz pomoczyć nóżki, popływaliśmy, teraz moczenie nóżek. O, tutaj, możemy posiedzieć. I kitki obok nas. Bardzo mi się w ogóle to podoba, że macie malutki stolik, możecie sobie tutaj usiąść na poduchach. Super. A teraz moczymy nóże tutaj w tym pięknym, nie wiem czym, ale tu ładnie jest w każdym razie. W raju, o właśnie to chciałam powiedzieć. Tutaj mam miętową herbatkę marokańską, a Łukasz ma sok z awokado i pomarańczą. Patrzcie, to jest naturalny spa dla stóp. No bo one, to jest tak śmieszne uczucie, te ryby tutaj podpływają i wam obskubują, wiecie, wam ten martwy naskórek, ale to jest tak śmieszne. Śmiesznie to czuć. I to jest naturalne, to jest w tej wodzie, gdzie tutaj, w tej rzece takiej.
Weszliśmy sobie teraz do hotelu, wróciliśmy po naszej wycieczce. Zobaczcie, jakie tu mamy piękne ręczniki ułożone. Pierwszy raz tak mamy. Z płatkami róży dostaliśmy. Chyba, no, bo jutro, z tego co wiemy, jest święto tutaj, taki Christmas, jak to mówili, Christmas Berberów. Idziemy szukać jakiegoś jedzonka po dzisiejszych eskapadach. Jest w sumie dopiero godzina 14. Byliśmy dzisiaj tylko pół dnia wycieczki, tak jakby zaplanowanej. Ja już się przebrałam w krótkie spodenki, słuchajcie, nie wiem, czy to widać. Bo już jest 30 stopni, a pewnie będzie jeszcze więcej. I przypominam, że jest styczeń cały czas. To nie jest lato. Dzisiaj mamy sałateczkę jakąś z kurczakiem, soczek owocowy. Ja mam, Łukasz ma kolę z lodem i jeszcze do tego ma jakieś spaghetti serowe.
I tak upłynął nam kolejny dzień w Maroku. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to już teraz zapraszam Was na kolejne odcinki, bo to jeszcze nie koniec naszej podróży.